Cześć, ja jestem Hedwig, patrzcie, co sobie kupiłem. Takie fajne filmy, nie chcieli sprzedać, ale mam. A tak naprawdę to już go dawno mam i mam też chyba gdzieś Glass, ale Glass nie mogę znaleźć, bo pewnie Patrysia gdzieś położyła i nie wiem, nie wiem gdzie jest, ale that wasn't me, that was Patricia.
No dobra, wczoraj był Split, to dzisiaj rozprawmy się z Glassem, czyli tak naprawdę domknięciem, no teraz już można na spokojnie używać na tym etapie tego słowa, trylogii Shyamalana, która szczerze uważam chyba lepiej, gdyby powstawała no po prostu dosyć szybko po Niezniszczalnym z dwutysięcznego, gdyby na przykład Split powstał, nie wiem, dwa tysiące trzeci i później Glass tam dwa tysiące piąty czy dwa tysiące szósty, mogłoby to ogólnie zadziałać lepiej, ponieważ no wchodzimy tutaj już w świat komiksu tak bardzo mocno, wchodzimy w świat superbohaterów, czy też antybohaterów i być może z podejściem, które akurat tutaj konkretnie serwuje Shyamalan, bardziej by się to sprawdziło te dwadzieścia lat temu, chociaż z drugiej strony ja się cieszę, że jest to właśnie takie przyziemne podejście do kina superbohaterskiego, a nie jest to jakiś kolejny Marvel, wiecie, Civil War, Endgame, bo szczerze mi to się Marvele i D C-ki już przejadły, chociaż D C ostatnio całkiem akurat, jeżeli chodzi o Batmana na przykład, to plusowo mi się podobało, ale już tak za bardzo nie chce mi się oglądać nowych Marvelów, więc zdecydowanie wolę te przyziemniejsze właśnie podejście Shyamalana. I szczerze przyznam, Glassa zapamiętałem słabiej. Pamiętam, oceniłem go premierowo w dwa tysiące dziewiętnastym na piąteczkę, czyli na średniaka. A teraz trochę mi się bardziej podobał, chociaż nie jest to <laughs> film bez wad, no ma trochę mankamentów, ma trochę shyamalanowości, ale też i w pozytywnym tego słowa znaczeniu ma tę shyamalanowość. Tak więc dla tych, co nie pamiętają, zarysuję oczywiście pokrótce fabułę. A więc Glass jest bezpośrednią kontynuacją Splita, ale również właśnie kontynuacją Niezniszczalnego z dwutysięcznego i dzięki temu tak naprawdę, czy poprzez ten fakt, pojawia się w tym filmie Bruce Willis, który był na końcu Splita przez chwileczkę jako takie małe cameo, no i Samuel L. Jackson, który, ojej, w tym filmie to jest po prostu, ja bym mu dał Oscara, słuchajcie, dosłownie za siedzenie z tym facepalmem <laughs> przez połowę filmu, bo on siedzi na wózku i po prostu mimo na play game, nie, nawet się nie odzywa, ale później trochę tak, no bo generalnie to on tutaj można powiedzieć, że troluje. I stąd też w sumie tytuł filmu, jeżeli chodzi o jego postać, bo jest to pan mister Glass po prostu. Pan i mister to wyszło mi pan pan dwa razy. Ale w sumie jak przypomnę sobie Władców Much, to przecież tam była pani Frau, czyli też pani pani. <laughs> No dobra, nieistotne.
You wanna play games, motherfucker? All right, I'll play.
No w każdym razie mamy tutaj tak naprawdę zderzenie trzech wielkich umysłów, albo raczej wielkich talentów, czy wielkich mocy, zależy jak to sobie zinterpretujemy. No i generalnie nasza bestia, która oczywiście na końcu Splita pojmana nie zostaje, zostaje tutaj złapana i trafia do oddziału psychiatrycznego, do choroszczy, gdzie siedzi już właśnie <laughs> nasz mister Glass z pokerface'em. No i do tego jeszcze dochodzi właśnie postać Davida grana przez Bruce'a Willisa, który był bardzo istotny właśnie w tym Niezniszczalnym te dwadzieścia ponad już lat temu. No tam też był L. Jackson, ok, w tamtej starej produkcji, to trzeba dodać, jasne. I stwierdziłem, że skoro już to tak bardzo się wszystko łączy, to jednak omówię również Niezniszczalnego w kolejnym odcinku. No a sama bestia zostaje złapana tak naprawdę właśnie dzięki postaci granej przez Bruce'a Willisa, ponieważ to on namierza jego nową kryjówkę, w której trzymał już kolejne porwane dziewczyny. No i tak naprawdę wszyscy razem we trójkę się znajdują w tym psychiatryku. I teraz tak, tutaj dołącza jeszcze do naszej fabuły pani doktor, konkretnie jest ona psychiatrą, która specjalizuje się właśnie przy zaburzeniach tego typu, że ktoś sobie wyobraża, iż jest superbohaterem, bo rzeczywiście ona no, chce postawić konkretną diagnozę, tak, i uważa, że oni to sobie wszystko wmawiają, że nie mają żadnych mocy i tak dalej, że bestia chodzi może i po ścianach, ale w sumie to tylko i wyłącznie może być gdzieś uszkodzenie mózgu połączone, połączone z traumą. Konkretnie chodzi o uszkodzenie gdzieś płata czołowego, robi im tam rentgeny, skany i tak dalej. No a postać psychiatry grana jest przez samą Sarah Paulson, którą ja bardzo lubię i też ona miała wiele już podobnych ról na zasadzie, że na przykład w drugim sezonie H S Asylum grała też w psychiatryku, grała też w serialu Netflixa pod tytułem Ratched, Rachel, Ratched, Ra-, Ratched, <laughs> w którym również grała, zdaje się, pielęgniarkę chyba, w każdym razie no w psychiatryku, także gdzieś te role się z nią po prostu kojarzą nie tylko i wyłącznie z jednej produkcji, a właśnie z wielu. I tutaj ma dosyć ciekawe zadanie, ponieważ w zaledwie trzy dni ma tak naprawdę zdiagnozować te trzy osoby, czy ma im po prostu przemówić do rozsądku, że ej, wcale nie jesteście superbohaterami, po prostu macie jakieś urojenia, delusions macie, ja wam to ogarnę. Może w to uwierzycie, może nie, ale może przynajmniej chociaż zakwestionuję wasze podejście i wasze przekonania. Powiem wam szczerze, no <laughs> mi się bólu gardła czasami w tydzień nie udaje wyleczyć, a ona ma w trzy dni <laughs> ogarnąć trzech typa z prawdopodobnie jakimiś supermocami, którzy być może są, a być może nie są superbohaterami. No niesamowity okres czasu tutaj dostała. No ale dobra, taka jest fabuła i tak ma tutaj zostać to mm, przeprowadzone wszystko. I teraz tak. Dlaczego zawsze uważam, że Glass jest słabszy od Splita? Po pierwsze, Split mocno fokusuje się na jednej postaci, oczywiście granej przez McAvoya. Dodatkowo wchodzi fajny rodzaj thrillera psychologicznego. I tutaj też to wszystko jest, ale już rozkładamy ciężar na aż trzy postacie, a nie tylko jedną, więc to już troszeczkę się zaczyna gdzieś powoli rozjeżdżać, bo trzeba każdej postaci trochę czasu dać i przez to nie do końca jesteśmy się w stanie za bardzo skupić na jednej konkretnej i po prostu dać więcej czasu tym pozostałym. Chociaż z drugiej strony mamy tego Niezniszczalnego, który w dwutysięcznym już nam zbudował postać graną przez Bruce'a Willisa i L. Jacksona i tutaj dużo się już nie dodaje do tego. Tylko teraz jest zagwozdka taka, że nie każdy oglądał Niezniszczalnego, tak? Jak ktoś sobie poszedł na Splita, później sobie poszedł na Glassa, mógł nawet nie wiedzieć o istnieniu tej produkcji właśnie z dwutysięcznego. No ale warto ją sobie nadrobić, żeby chociażby uzupełnić temat, po prostu, żeby wtedy szerzej spojrzeć na całe te, no nie będzie w cudzysłowie, uniwersum, bardziej po prostu już trylogię w tym wypadku. A druga kwestia jest taka, że no Split był dosyć jednopoziomowy, jeżeli chodzi o jakieś twisty, jakieś zwroty akcji. Raczej od początku do końca dążył do odkrycia tej dwudziestej czwartej osobowości w postaci granej przez McAvoya i no pi razy drzwi to było tyle. Tutaj leci sobie film, który jest dłuższy, bo trwa dwie godziny, prawie dziesięć minut aż, więc tam dwadzieścia minut około więcej i gdzieś jakieś tajemnice są chowane tutaj, ale no niestety takie, które nie mają tropów też, bo generalnie no oglądamy tak z godzinę pięćdziesiąt, a później jest tak bardzo shymalanowo, czyli wsiu, obracamy o sto osiemdziesiąt, wsiu, obracamy o sto osiemdziesiąt i ze dwa, trzy twisty na końcu dostajemy. Ja nie do końca lubię tego rodzaju twisty, już tłumaczę jakiego rodzaju, mianowicie, że właśnie nie ma przez cały film żadnego tropu i raptem odwracamy coś. Bo inaczej się ogląda film, gdy mamy jakieś podejrzenia, możemy dostrzec, że być może jakaś z postaci jest podejrzana, że może nie jest tym, za kogo się podaje. Tutaj nie wiesz tego i się nie dowiesz, dopóki scenariusz ci tego nie powie. Więc ja to trochę lubię nazywać takim leniwym twistem, który nie jest do odczytu. Czy to dobrze, czy to źle, nie wiem, no są różnego typu twisty w kinie, ja po prostu mówię, jak ja na to konkretnie patrzę. I kolejna sprawa, że w Glassie jest naprawdę dużo głupot i można by ich mnóstwo wytknąć, ale to nie jest tutaj takie istotne. Powiem wam, dlaczego tak uważam, ponieważ na przykład ostatnio omawiałem wam produkcję Netflixa pod tytułem Nigdzie, czyli o tej typiarce w kontenerze i tam było też mnóstwo głupot. Teraz pytanie tylko, czy te głupoty wpływają bezpośrednio na fabułę, bo jak mieliśmy babeczkę, która ma dwa telefony i przez, i ma pełny zasięg, podkreślam, i przez dwadzieścia dni nie dzwoni na pomoc, to to bardzo istotnie wpływa na fabułę, bo ten jeden telefon, który powinna wykonać, który każdy by wykonał na jej miejscu, mógłby zmienić wszystko w tym filmie. Natomiast tutaj, no nie wiem, pierwsza lepsza głupota z brzegu, że mamy trzech typów z prawdopodobnie supermocami zamkniętych w psychiatryku i tak, jest jeden gościu na zmianie, który to pilnuje, jest jeden ochroniarz gdzieś tam pod drzwiami, na tym konkretnym oddziale przynajmniej, tak w sumie nawet jak się zmieniają ci pracownicy zmianami, to jest tak, że na przykład przez chwilę ich w ogóle nikt nie pilnuje, na przykład przez dziesięć minut. I to jest głupota, bo oni powinni być dużo bardziej strzeżeni, ale tutaj dwie sprawy. Po pierwsze, to jaki twist jest na końcu, trochę to uzasadnia, bo okazuje się, że tak naprawdę pani psychiatra, no może jest tą panią psychiatrą, ale tak naprawdę to przyjechała ujarzmić całych tych superbohaterów, bo doskonale wiedziała, że oni te supermoce faktycznie posiadają. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, no pytanie teraz zasadnicze.
Czy by tam postawić dziesięciu ochroniarzy, czy by postawić dwóch, to czy oni by nie uciekli? Szczerze? Nawet jak ktoś by siedział i się lampił w te kamery, nawet jakby tam było właśnie dziesięciu strażników przy każdych drzwiach, to taka bestia jakby chciała, to by wybiegła z impetem w te drzwi i po prostu rozwaliłaby tych wszystkich ochroniarzy w drobny mak. Także nie ma tutaj znaczenia, wydaje mi się, czy stoi jeden gościu przy drzwiach, takich już tych głównych wejściowych powiedzmy, czy stoi <laughs> dziesięciu uzbrojonych gości, czy stoi właśnie jeden pracownik, czy ośmiu, bo on, jeden z nich, którykolwiek, czy razem we trójkę może oprócz mister Glassa, bo on ma bardzo specyficzną przypadłość, ma kruche kości, siedzi na wózku, to on nie, ale nasz właśnie tutaj James McAvoy z Bruce'em Willisem mogliby zrobić rozróbę i się wydostać, a szczególnie Bestia, bo Bestia jest jakby tutaj antybohaterem, tak? A Bruce Willis tutaj jest kontrą, która ma być tym próbującym zatrzymać zło. On ma być właśnie takim prawdziwym bohaterem, a, a Bestia jest złolem. No więc nie ma to znaczenia, jak oni sobie uciekają później z tego ośrodka, to czy tam będzie jeden typ stał, czy tam będzie stało pięciu. Bestia i tak tutaj nam to wręcz pokazują, no nawala sobie trzech typów naraz, nie ma z tym problemu, więc nieważne ile jest personelu, bo i tak by wyszli, po prostu są za silni, więc dlatego nie czepiam się w tym filmie tego typu głupot. Też mamy w całym tym ośrodku mega dużo kamer i no, postać grana przez L. Jacksona sobie nimi manipuluje, nasz pan mister Glass, i tam zmienia sobie nawet w kodzie coś źródłowym, żeby później te nagrania wyszły na światło dzienne. I jedyne, co się zastanawiałem, to jak on wychodził przez zamknięte drzwi, no bo ci pacjenci są pod kluczem i tego chyba film nie uzasadnił z tego, co pamiętam. Ale z drugiej strony, no nie wiem, był geniuszem, więc chyba poradził sobie z otwarciem drzwi. Także dla mnie po prostu nie są to rzeczy, które jakoś mocno wpływają na fabułę, bo gość jest geniuszem, mógłby sobie te drzwi otworzyć pewnie spinką do włosów, jakby chciał. To, to jest film, no to, to mogłoby się tutaj na spokojnie wydarzyć, a jak nie, to przyszedłby bestia, kopnął. <laughs> Cokolwiek by się zdarzyło, więc nie są to aż tak istotne rzeczy. Natomiast mimo wszystko podoba mi się ta przyziemność w momencie, gdy oni już uciekają, tam zaczynają się nawalać jeden z drugim, bestia właśnie z Davidem granym przez Willisa i ten mister Glass obok tylko siedzi na wózku i wszystko <laughs> obserwuje, tam przyjeżdża policja, jest po prostu cała ta nawalanka, naparzanka. To całość tej historii, mam wrażenie, jest troszkę głupkowata, ale bardzo fajnie się na to patrzy i też jak Splitowi jedyną rzecz taką przynajmniej z takich mocniej dla mnie dostrzegalnych mógłbym zarzucić, że pewnie można by w ciągu prawie dwugodzinnego filmu jeszcze bardziej się skupić na psychice bohaterów, czy w tym wypadku głównie McAvoya i Taylor-Joy oczywiście mam na myśli, a jednak nie jest to w pełni wykorzystany potencjał, to tutaj mając trzy takie postacie, to już w ogóle nie jest w pełni wykorzystany potencjał na pewno w tych aspektach. No troszeczkę czasami na ślinę to jest budowane i na wiarę, ale z drugiej strony ten zarys co jest, wydaje mi się, że i tak tak do samej rozrywki wystarcza, bo widziałem Szczerze powiedziawszy, filmy trwające w podobnym metrażu, też około dwóch godzin, które miały na przykład jedną postać, a i tak radziły sobie gorzej względem rysowania postaci, więc wcale nie jest tutaj tak źle w tej kwestii. I tutaj oczywiście też wraca Taylor-Joy. I ja się zastanawiałem wczoraj przy omawianiu Splita, bo za bardzo nie pamiętałem już wątków z Glassa, przynajmniej tam tych detalicznych, czy ona w końcu tego wuja wyśle swojego do więzienia. I tak, tutaj się dowiadujemy, że faktycznie wujas siedzi już w więzieniu. Dla tych, co nie pamiętają, nie kojarzą, no to on molestował postać Casey graną przez właśnie Taylor-Joy za dzieciaka, co wam pokazywałem scenę w poprzednim odcinku, gdzie on tam sobie udawał jakiegoś zwierzaka w lesie. Jak mam flashbacki z tej sceny, to, to nadal mam te same odczucia, co mówiłem w Splicie. No i w końcu się przełamała i się postawiła tej sytuacji i on siedzi za kratami, czyli tam, gdzie powinien siedzieć. Ale właśnie, bo ten wątek też jest ciekawy naszej Casey, która wraca do tego ośrodka, chce sobie pogadać w ogóle z bestią, wiecie, wraca do oprawcy, do gościa, który ją porwał, ale z drugiej strony na końcu Splita ją wypuścił, bo, bo zobaczył, bestia zobaczył, że ona cierpiała dużo w życiu i w sumie to daje jej prawo do pozostania wolną tak naprawdę. I teraz oczywiście można się przyczepić, że ej, czemu ona do niego wraca, ale po pierwsze coś na wzór syndromu sztokholmskiego można sobie tutaj odczytać, chociaż nie do końca. To jest raczej miks takiego, bym powiedział, lekkiego syndromu sztokholmskiego z tym, że ona wyłuskała od postaci, od tej w zasadzie dwudziestej czwartej osobowości, od Kevina informację, że on również był za dzieciaka bardzo tyrany, a ona też była tyrana przez tego wuja i teraz przez to ona mu współczuje i mimo że on robi takie rzeczy, które robi i w zasadzie mamy wątek kanibalistyczny, gdzie bestia się pożywia nastolatkami, tak, żre sobie ludzi czy morduje ludzi, tak jak panią swoją doktor właśnie z tej pierwszej części, w sensie że ze Splita, no to z drugiej strony jednak ona jest w stanie jakąś empatię do niego jeszcze odczuwać i tak naprawdę jest w stanie też go złagodzić, jak na przykład on by mógł się wydostać albo zamienić się w bestię, albo już jest na zewnątrz i zamieniony w bestię, to ona wywołuje z niego właśnie Kevina, przez co on luzuje wory, że tak powiem, już mu żyły się chowają, już nie jest bestią, przez chwilę jest Kevinem. Ale tak naprawdę konkluzja, do której ten film doprowadza, no jest taka, że wszyscy ci superbohaterowie giną. Tak więc z jednej strony być może doprowadziła do tego, że bestia nie poleciał w miasto i nie mordował dalej, albo że znowu się gdzieś nie ukrywał i nie porywał innych ludzi, ale z drugiej strony wystawiła go na łatwy cel dla policji, która od razu go zdejmuje po prostu w momencie, gdy już nie jest bestią, no bo jak jest bestią, to ma super pancerz i nie można go za bardzo zastrzelić. No ale generalnie zostaje właśnie złagodzony, ale no z drugiej strony no taki był też cel, bo okazuje się właśnie, że ta pani psychiatra to jest tak naprawdę super babeczką z tajnej agencji jakiejś pozarządowej chyba, w każdym razie symbol koniczynki się tutaj pojawia i postać Glassa zostaje trochę rozwalona przez bestię tak naprawdę, częściowo i później już kituje.
Sobie pan mister L. Jackson. Bestia oczywiście na początku współpracuje z panem Glassem, aczkolwiek no jak się dowiaduje, że w katastrofie tego pociągu właśnie z Niezniszczalnego zginął również jego ojciec, bo oprócz samego Davida jechał tam też właśnie ojciec naszego, no tej osobowości Kevina w zasadzie, tak mogę chyba powiedzieć. I również tam zginął, no to bestia patrzy tak na tego Jacksona i mówi, no nie, no to ja cię muszę trochę tutaj połamać, a łatwo będzie, masz kruche kości, chociaż tak jestem super silny, więc też nie byłoby problemu, gdybyś tych kości nie miał takich kruchych. No i jeszcze wtedy przybiega ta nasza pani psychiatra, dobija <laughs> Bruce'a Willisa, którego słabością jest akurat woda, bo ma taką traumę ogólnie, no i go tam podduszają <laughs> dosłownie w kałuży i wcześniej jeszcze w takim basenie dużym sobie popływał trochę, a później w tej kałuży. No i bestia zostaje postrzelona, także ostatecznie żaden z tych superbohaterów nie przeżywa, więc cała ta no, korporacja, na której powiedzmy, że czele, czy po prostu takim wysłannikiem jest ta pani psychiatra, która miała ich tutaj raz, że wyprowadzić z przekonania, że są superbohaterami, a dwa, że w razie czego ich po prostu no, wyplenić, tak to chyba można powiedzieć, ale chciała to zrobić w taki humanitarny sposób, czyli właśnie przekonać ich, że nie są superbohaterami i żeby na tym się skończyło. Ale skoro to się nie udało i wyszli stamtąd, uciekli i zaczęli się nawalać, no to już musiała podjąć środki konkretniejsze, czyli eksterminować. No i tak też się tutaj po prostu dzieje, więc mister Glass połamany umiera, bestia postrzelona umiera, a David podtopiony w kałuży również umiera. No i organizacja, którą widzimy na samym końcu, też między innymi myśli sobie, o, zażegnaliśmy kolejną, tak naprawdę, jakby to powiedzieć, kolejną sprawę, bo oni od dziesięciu tysięcy lat podobno już się tym zajmują, właśnie utrzymaniem porządku świata, żeby superbohaterowie no, nie przedostawali się do naszego świata, żeby nikt o nich nie wiedział, żeby ich po prostu eliminować, żeby właśnie ten porządek zachować. No i wszystko spoko, ale mister Glass był geniuszem, to trzeba mieć na uwadze i plan, który tutaj przez cały film się toczył, że oni mają tam się wydostać i uciec na jakiś największy budynek w mieście, który się właśnie otwiera tego danego wieczoru, że zrobić tam rozróbę i pokazówę, żeby świat się dowiedział, że ci superbohaterowie rzeczywiście istnieją, no to nie był jego pierwotny, znaczy może i pierwotny, ale nie był to jego prawdziwy plan. Tak naprawdę wszystkie te kamery, co nagrywały całą tę bijatykę na terenie tego ośrodka psychiatrycznego, tej naszej <laughs> choroszczy tutaj, trafiają w końcu na światło dzienne, bo co prawda ktoś tam z pracowników naszej pani właśnie doktor usuwa te wszystkie nagrania, ale one wcześniej zostały już przesłane na jakąś prywatną stronę i to właśnie L. Jackson, czy jego postać mister Glassa ogarnęła, zmieniając kod po prostu w zabezpieczeniach i to zostało przesłane, a później tak naprawdę syn naszego Davida, granego przez Bruce'a Willisa, matka mister Glassa oraz nasza Taylor-Joy, która była tutaj, nie wiem jak to nazwać, opiekunką, <laughs> opiekunką bestii, czy, czy konsultantką. Tak siedzą sobie we trójkę, wiecie, tam syn, tam matka, a tutaj ona, jakby też była członkiem rodziny, a nie była. No, upubliczniałem to wszystko, żeby świat się o tych superbohaterach dowiedział. I dlatego ja mówiłem, że to chyba lepiej by działało dwadzieścia lat temu, no bo kino superbohaterskie teraz wygląda inaczej. No, Biorąc pod uwagę chociażby takiego Marvela, nie wiem, jakieś Endgame i tak dalej, no to jakby w tamtych konwencjach świat doskonale wie już od dawien dawna, że ci superbohaterowie są i sobie funkcjonują. Tutaj świat no nie wiedział o tym, być może jakieś tam nieliczne jednostki, tak jak ta korporacja właśnie tutaj. A teraz wszystko zostało upublicznione dzięki sprytowi i geniuszowi Glassa i zostaje to rozpowszechnione na światło dzienne i tam wszyscy zauważają na końcu właśnie te nagrania, to znaczy oglądają sobie w telefonach, tak, bo poszło wiralem. No i w końcu się dowiedzą i tak się ta trylogia kończy. Tutaj już żadnych kontynuacji dalej nie ma, nie będzie prawdopodobnie, a przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. W planach też nie widziałem, żeby coś takiego było. Wydaje mi się, że jest to na spokojnie, można powiedzieć, zamknięta trylogia, no bo skoro trzech głównych bohaterów i tak już nie żyje, no to co my mamy tutaj dalej robić? Świat się dowiedział i w sumie tyle, ewentualnie mogłoby to jeszcze dostawać jakieś spin-offy, ale chyba, chyba tego nie potrzebujemy, szczerze mówiąc, wydaje mi się. Także generalnie trochę dużo jest tych twistów, tak, że ta pani psychiatra nie jest tym, kim się podaje, że istnieje ta agencja, którą, no wszystkiego dowiadujemy się pod koniec tak naprawdę, więc mówię, ciężko jakieś tropy sobie mieć, po prostu się skupiasz na tym, co się dzieje, później ci mówią, nie, nie, nie jest tak, jest inaczej, twiścik. Nie do końca to mnie przekonuje, na przykład, między innymi w tej fabule. Dlatego właśnie Glassa oceniam, co prawda wyżej niż kiedyś, bo już nie dam mu pięć, a dam mu sześć, ale właśnie trochę niżej o gwiazdeczkę niż Splita, bo nie jest to już tak bardzo dobre thrillerowo-psychologiczne kino, tylko już bardziej takie właśnie superbohaterskie po prostu. Gdzieś tam te jakieś zasady właśnie komiksowe, które przenikają tutaj do świata filmowego, są przez chociażby tego bohatera wypowiadane, więc jest tutaj poniekąd taka trochę żonglerka no właśnie konwencją, więc można powiedzieć, że jest to film świadomy w charakterze trochę meta odniesień, ale on nie jest taki bardzo meta, jak na przykład, nie wiem, nowe Krzyki pięć i sześć, czy chociażby Krzyk pierwszy, ale trochę, trochę tak, trochę tego meta komentarza jak najbardziej tutaj też jest. No i już kończąc to, właśnie Split trochę bardziej mi przypada do gustu, taka jest moja ocena. sześć na dziesięć właśnie dla Glassa. Jeżeli oglądaliście, podzielcie się w komentarzach spostrzeżeniami, co sądzicie. Jeżeli tylko wysłuchaliście spoilerów, to dajcie znać, czy macie ochotę nadrobić i czy wolicie Splita, czy wolicie Glassa. A tym niezniszczalnym jeszcze się na dniach zajmiemy, także kto z was dotrwał do końca, klasycznie zostawcie dzisiaj hashtag o treści Glass albo <laughs> Poker Face Jackson Madaw. Nie no, niesamowity jest ten gość. No później już się oczywiście normalnie zachowuje i gada, ale co przesiedział połowę filmu z Poker Face'em, to przesiedział i za każdym razem jak pokazywali to ujęcie z tym jego po prostu Poker Face'em, to ja w śmiech od razu. Nie <laughs> No L. Jackson jest dla mnie sam w sobie tak bardzo memowy, że, że nie mogę. No jak ja bym chciał, żeby on wstał z tego wózka i rzucił, słuchajcie, motherfuckerem. O Jezu, ale to było... Mm. No i jako ciekawostkę po napisach dodam tylko, że oczywiście w tym filmie się pojawia sam reżyser i scenarzysta, czyli Shyamalan, jak prawie w każdej swojej produkcji. W Splicie też był, gdzie tam nagrania przeglądał z panią doktor. Tutaj gdzieś na początkach filmu się pojawia w sklepie, w którym pracuje właśnie postać Bruce'a Willisa i jego syn. No, Shyamalanik musi cameo zrobić, więc zrobił. A ja spadam, trzymajcie się, komentujcie co sądzicie i do zobaczenia w kolejnych. Na razie.
You wanna play games, motherfucker? All right, I'll play.